Chłopcy, kto jest na okładce tej książki?
My.
To znaczy?
Ja, Eliza, Tymka, Jarek.
Mhm.
Tak. Żeby kupić, żeby
A teraz oddajemy Wam głos. Powiedzcie o tej książce tak pięknie, żeby ludzie chcieli ją mieć w swoich domach.
Ta książka jest... Kupcie tą książkę, ona jest najlepsza na świecie.
kupcie tą książkę, naprawdę, ona jest piękna, przecudowna.
To jest o nas książka. Zobacz życie. Ona jest piękna, cudowna.
Najbardziej to trzeba Marcinowi kiedyś dać w domu, żeby ten...
Ona jest najbardziej popularna. Ona jest najbardziej popularna.
Tak.
Dobrze, to teraz powie troszkę Jarek, dobra?
Ta książka jest Dom Chłopaków Broniszewice 91 i ta książka jest bardzo droga. I o
No chyba nie jest aż taka bardzo droga. A w jakim sensie jest droga?
też, że ona dużo kosztuje.
A o czym jest ta książka?
Filip, Eliza, Tymka, ja i on.
A o czym? Jak myślicie? O czym jest ta książka? Bo wy wiecie o czym.
O nas.
O nas.
O nas.
Żeby mogli kupić ludzie ten na razie książki.
A jak kupią niektóre osoby tę książkę, to o czym się dowiedzą?
Że to jest o nas.
O nas.
No dobrze, ale o nas to znaczy co?
Przeczytajcie sobie ten artykuł.
Filipku, co byś chciał powiedzieć o tej książce?
Ona po prostu jest, ona jest najlepsza. Eliza ją ma, ja mam ją w domu. No co?
Powiedz troszkę głośniej.
Ja mam ją, Eliza ją ma i jesteśmy właśnie w biurze i nagrywamy ten film dla was, żebyście kupywali tą książkę.
Pięknie.
Tak. Właśnie to jest moja mama, a to ciocia.
O.
Tu.
Ciocia mama, a to jest moja ciocia, to jest moja mama. No tak, to jest moja ciocia, a to moja mama.
A to jest moja mama, a to ciocia.
Tak. To jest moja mama, a to jest ciocia.
Tak. Idziemy dalej. Szukam tych.
A
Jedziemy dalej.
jak ludzie przeczytają tą książkę, to o czym się dowiedzą?
O nas.
No dobrze, ale o was co się dowiedzą o was? Chłopaki, czego można się o was dowiedzieć?
Że jesteśmy popularni.
O, proszę bardzo.
A dlaczego was ludzie lubią?
Gdzie ty to znalazłeś?
To są, którzy nas nagrywali.
Ej, czekaj, ja znajdę gdzieś tu.
To jest Piotrek i Łukasz.
Ja też. Tak, Piotrek i Łukasz.
Pokaż bardziej tutaj do kamery.
A, dobra, już szukam tego, bo ja już z tego wyszłem.
Tu jest, o! Liza. Ja.
O, też gdzieś to widziałem.
<laughs>
Też gdzieś to widziałem było.
Właśnie.
O!
Mhm.
Eliza i Łukasz, czy jak on tam miał.
Piotrek.
I Piotrek.
Eliza i Piotrek.
Mhm. A jakieś inne zdjęcie?
Szukam już z internetu.
Szukam, szukam.
<laughs> Internetu popularnego. O, widziałem coś tam.
O dom, gdzie ty?
O, to jest nasz dom chłopaków.
Mhm. Tak.
No,
Jaki jest ten dom?
Dom chłopak.
przepiękny.
Przepiękny. A jest jakiś większy w Broniszewicach?
Właśnie gdzieś. Nie. Nie.
Wasz jest największy.
Robi się kościółek tam pod klasztorem.
Mhm.
Też.
Kurde, gdzieś jeszcze musi być jakaś ta.
Chyba ja tego nie mam.
Masz na ostatniej stronie.
To no.
To już. O. Eliza już Tymka?
Słuchajcie, ale powiemy, że ta książka nie jest bardzo droga, co?
No nie, nie jest.
Tylko że ludzie mogą
Ale kosztuje dużo kupy.
Kupić, ale kosztuje.
tą książkę mieć, jak wpłacą nam pieniążki, tak? Darowiznę swoją na wasz dom, tak?
Tak, tak,
Żeby wasze życie było lepsze.
tak. Przeczytajcie sobie to nawet.
Kobieta w kościele.
No co? Pan Bóg jest tam.
Gdzie?
Pan Bóg jest w kościele?
Kobieta w kościele.
Gdzieś miałem tu.
To na jakiejś tam stronie. To nie pisze stron w ogóle chyba. Szukaj, ja to znalazłem jakoś.
A Jarek, znajdź coś innego jeszcze.
O, coś widziałem, ale nie wiem, czy to już nie było.
Kobieta w kościele,
Brawo! A kto to jest kobieta w kościele?
Kobieta to jest taka dziewczyna.
Mhm.
która chodzi do tego.
Kościoła.
Mhm.
Czyli siostry na przykład.
Prędzej nie siostry, ale siostry też. Chodzą się.
Siostry chodzą bardzo często.
Ale Tymka to pobożna jest.
Moja mama też. Nie obrażaj mojej mamy i mnie.
Macierzyństwo. A co to jest macierzyństwo?
To jest coś, kto jest, kocha.
Ludzi.
Ona, moja mama mnie kocha. To ja.
A moja Tymeczka mnie bardzo kocha z miłości.
Chłopcy, a tytuł tej książki, już wam przeczytam, to jest taki. Siostry z Broniszewic, Czuły Kościół odważnych kobiet. Co to znaczy czuły Kościół odważnych kobiet?
Bo kobiety się kocha.
Kobiety się kocha, tak?
Tak.
Kobiety się kochają w Bogu. O!
To jest najmniej.
Siostry. I kobiety też.
Mhm. A co to znaczy czuły Kościół?
Czuły Kościół to znaczy, że czuje się Pan Boga.
Czuły Kościół to jest Pana Jezusa.
Mhm.
Tak.
A odważnych kobiet?
Odważnych kobiet to znaczy, którzy odważnych, cicho bądź.
Trzeba pocałować po rękach, przywitać, dzień dobry powiedzieć, do widzenia.
Odważnych kobiet to znaczy, że nie boją się chodzić do kościoła.
Mhm.
No co?
Tu jest S, O, T, K, E.
Siostry z Broniszewic, tak? Czy jeszcze coś byście chcieli powiedzieć od siebie do wszystkich, którzy będą czytać tą książkę?
Kochamy was serdecznie!
Pozdrawiamy serdecznie.
Przesyłamy buziaczki!
Pozdrawiamy wszystkich z Facebooka.
Fundacji Polsat.
Dziękuję za fajne obejrzenie filmiku.
No co? No co?